Dzień dobry, po przerwie. Witam Was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku cyklu Dno, czyli Dalej nie oglądaj. Jeśli chcecie wiedzieć, jakie seriale odradzaliśmy Wam w poprzednich odcinkach, to zajrzyjcie sobie do opisu pod tym wideo. Tam znajdziecie właśnie linki do tych dwóch odcinków. A przechodząc już do meritum, mamy lato, mamy wakacje, mamy dobrą pogodę i myślę, że mało komu chce się teraz oglądać gówniane produkcje, po których się wszystkiego odechciewa. Mnie osobiście naprawdę trudno się latem właśnie w wakacje przymusić do oglądania byle czego, dlatego research do tego dzisiejszego odcinka szedł mi jak krew z nosa, ale w końcu się udało i co ważne, te oba dzisiejsze tytuły należą do gatunku telewizji tak zwanej jakościowej, więc początkowo w ogóle nie zakładałam, że będą miały jakiekolwiek szanse znaleźć się w cyklu Dno i myślę, że przez to jestem na nie tak bardzo wkurzona. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. The Crowded Room. Tuż przed premierą Tom Holland, który zagrał w tym serialu jedną z głównych ról, robił taki tour po różnych mediach i opowiadał, że po zagraniu w The Crowded Room musiał sobie, słuchajcie, zrobić przerwę od grania. I powiem Wam, że jak obejrzałam w końcu całość, to zrozumiałam dlaczego. Oczywiście Tom Holland odnosił się raczej do tego, że miał po prostu taką drenującą emocjonalnie rolę, niż do tego, że serial okazał się totalnie żenujący, ale myślę, że nie warto wchodzić w szczegóły. Zresztą fakt, że Tom Holland tak się tam starał, że aż się zmęczył i spocił, a serial i tak nie okazał się być dobry, to mówi samo za siebie. Bo The Crowded Room to jeden z najbardziej wyrazistych przykładów zmarnowanego potencjału ever. No bo wiecie, za serialem The Crowded Room stoi Apple T V Plus, czyli serwis z dużą kasą. W obsadzie oprócz oczywiście Spidermana mamy też Amandę Seyfried, scenariusz napisał Akiva Goldsman, nagrodzony Oscarem scenarzysta Pięknego Umysłu, a fabułę serialu oparto na popularnym reportażu pod tytułem The Minds of Billy Milligan autorstwa Daniela Keyesa, czyli teoretycznie zanosiło nam się na taki intensywny thriller psychologiczny o człowieku cierpiącym na dyskusyjne do dzisiaj to fakt, dysocjacyjne zaburzenia osobowości, czyli po prostu tak zwaną osobowość mnogą. Historia Billy'ego Milligana wydarzyła się naprawdę, jest dobrze rozpoznawalna, a mimo to twórcy postanowili nas wziąć, nas widzów, z totalnego zaskoczenia i zafundować nam przeżycia rodem z szóstego zmysłu. Takie twisty oczywiście bardzo działają pod warunkiem, że nie są robione w stylu chrzestnego na osiemnastych urodzinach, który robi dziwne miny, uparcie trzyma coś za plecami i twierdzi, że wcale nie przyniósł żadnego prezentu. Serial opowiadał więc historię z perspektywy głównego bohatera, który miał być niewiarygodnym narratorem, tyle że nim nie był, a do retrospekcji dorzucono jeszcze jakieś dziwaczne sekwencje z podtopionej stodoły.
Inteligencja widzów była nieustannie obrażana, bo naprawdę trudno było się nie zorientować, że ktoś na siłę odwraca naszą uwagę od tego, co dzieje się naprawdę i jest istotne. Troszkę jak w pierwszym sezonie Kruka, gdzie po pięciu minutach już było wiadomo, o co chodzi, a i tak musieliśmy czekać do trzeciego odcinka na to, aż nam to wyjaśnią, wyłuszczą, wiecie, tak y, oficjalnie. Na dodatek prawdziwy Billy Milligan wcale nie był aż tak wrażliwym, delikatnym artystą, jak go narysował Tom Holland, który zresztą bardzo bronił serialu, zakładając chyba, że widzowie nie zrozumieli zamysłu fabularnego, a nie, że po prostu jest to denna produkcja. Grany przez Hollanda Milligan to jest taki kruchy chłopiec, który nigdy nie chciał zrobić nic złego. Bladolicy artysta malarz, okrutnie maltretowany w dzieciństwie, co jest akurat udokumentowaną prawdą, który nigdy nie chciał świadomie zrobić nic złego, co prawdą raczej nie jest. Tymczasem Billy Milligan, prawdziwy, znany był również jako gwałciciel z kampusa. Zwiał ze szpitala psychiatrycznego, gdzie odsiadywał złagodzoną karę za swoje liczne przestępstwa i do końca swoich dni był poważnie podejrzewany o zamordowanie aż dwóch osób, ale po prostu brakowało fizycznych dowodów. Samo zaburzenie, na które cierpiał, też wywoływało no, spore dyskusje, głównie dlatego, że Milligan w szpitalu dosyć szybko sobie te wszystkie swoje osobowości, tam liczne dwadzieścia cztery czy ileś, zintegrował. Jeżeli chcecie poznać jego prawdziwą historię, to sobie obejrzyjcie na Netflix czteroodcinkowy serial dokumentalny pod tytułem dwadzieścia cztery twarze Billy'ego Milligana, a The Crowded Room po prostu nie oglądajcie, bo jest to tak nudny, tak nijaki, tak wystękany i pełen pretensji serial, że myślę, że szkoda waszego cennego czasu, szczególnie latem. The Idol. A skoro już jesteśmy przy serialach pretensjonalnych, to myślę, że musimy wreszcie pogadać na serio o Idolu. W przypadku tego ultragniota nie wiem w ogóle nawet od czego zacząć, bo jego niesława wyprzedziła jego premierę o kilka długości i nie, nie była to, jak się okazuje, żadna strategia marketingowa mająca na celu stworzenie wokół produkcji atmosfery skandalu. Jeśli już, to po prostu próba ratowania oglądalności szczuciem cycem i deklaracjami, że czegoś takiego jeszcze nie było. I fakt, czegoś takiego jeszcze nie było i mam nadzieję, że już nie będzie, a od mówienia o Idolu aż zaczęłam chrypieć. Idol to najnowsza produkcja od twórcy Euforii, czyli Sama Levinsona oraz prawdziwego idola popu, niejakiego Weeknda, którego zresztą koncert odbył się dopiero co w Warszawie.
Koncert zasłynął między innymi tym, że sprzedawano na niego również miejsca za sceną, czyli tam, gdzie absolutnie nic nie widać. To jednak nie jedyny oryginalny pomysł artysty, bo to właśnie The Weeknd, czyli Abel Tesfaye, wymyślił fabułę Idola, co jest o tyle ważne, że jej ostateczny kształt zdaje się w pełni oddawać to, co Tesfaye z Levinsonem mają w głowach. O tym, że plan zdjęciowy Idola to kompletny shit show, topowe amerykańskie media z The Rolling Stone na czele pisały od bardzo, bardzo dawna, informując na przykład o odejściu reżyserki Amy Seimetz, która po nakręceniu osiemdziesięciu procent zdjęć do sześciodcinkowego sezonu powiedziała po prostu dość. Poszło podobno o różnice artystyczne, a konkretniej o to, że no, Weekendowi nie podobał się kierunek, w którym zmierza serial. Przeszkadzała mu zwłaszcza kobieca perspektywa oraz fakt, że sekciarski wątek, który tam jest, został zbyt mocno zaakcentowany w fabule. Aby gwiazdora usatysfakcjonować, trzeba było więc zmienić część obsady, napisać scenariusze od nowa i nakręcić właściwie większość materiału raz jeszcze. Reżyserem nowej wersji Idola został ostatecznie już sam Levinson, który wywalił do kosza pracę poprzedniej ekipy, pracę o wartości przeszło pięćdziesięciu milionów dolców i puścił wodze swojej, najwyraźniej nie najzdrowszej wyobraźni. Ostatecznie budżet tego serialu zamknął się w siedemdziesięciu pięciu milionach dolarów. W efekcie z czarnej komedii ukazującej blaski i cienie muzycznego show biznesu zrobił się nam taki sadystyczny soft porn dla fantazjujących o gwałtach mentalnych dziadersów z fetyszem młodych, efemerycznych nimfetek o niepokojąco dziecięcych kształtach. Trochę trudno w to uwierzyć, ale podobno w wersji pierwotnej serialu grana przez Lily Rose Depp główna bohaterka miała walczyć z takim niebezpiecznym, bezdusznym środowiskiem branży muzycznej i szukać swojego indywidualnego głosu artystycznego. W wersji ostatecznej przeczołgana przez najróżniejsze seksualne fantazje scenarzysty serialu, czyli po prostu sama Levinsona, ofiara przemocy wraca po więcej przemocy, bo to najwyraźniej daje jej artystyczną inspirację, a na końcu i tak się okazuje, że to ofiara jest oprawcą i nie dość, że sama chciała, to jeszcze, słuchajcie, sama sobie to wszystko wymyśliła, bo to zła kobieta była, a to tylko wisienka na torcie toksycznego bełkotu, jakim ten serial mógł być, bo e, ponoć wiele najbardziej przemocowych pomysłów scenariuszowych Levinsona na szczęście nie zostało sfilmowanych. Na szczęście, chociaż i tak nie jest za dobrze.
Niestety produkcji nie broni nawet reżyseria czy realizacja, ani nawet oryginalna ścieżka dźwiękowa, na której przecież znalazło się sporo wschodzących muzycznych talentów, no i sam przecież The Weeknd, który jest aktualnie najpopularniejszym wykonawcą R and B na świecie. E, mimo sporego budżetu, montażowo i realizacyjnie produkcja wygląda po prostu jak dzieło szaleńca, który randomowo sobie posklejał różne ujęcia, łącząc pretensjonalne soft porno ze slapstickowymi scenkami, które, jak sądzę, są po prostu pozostałością po tej właśnie czarnej komedii, którą Idol miał być na samym początku. Z sześciu odcinków zostało pięć, przy czym ten ostatni jest absolutnym fabularnym Frankensteinem. Całość nie ma totalnie tempa, nie ma totalnie klimatu, ma za to nadreprezentację toksycznych, przemocowych wzorców, które, jak sądzę, mają w założeniu uwieść widownię, sugerując, że dla swobody kreatywnej po prostu warto zrobić wszystko każdemu, a właściwie to każdej. Widownia w Cannes, gdzie miały swoją premierę dwa pierwsze odcinki tego serialu, była chyba jednak odmiennego zdania, bo większość widzów wyszła w czasie pokazu. Nie dziwię się, bo my się do obejrzenia Idola zabieraliśmy aż dwa razy i kiedy już w końcu, w końcu przez niego przebrnęliśmy, to wiedziałam jedną rzecz. Nigdy już nie powiem, że Sam Levinson jest wizjonerem, bo to, że lubi młode, piękne i dziecięco wyglądające aktorki, których zaburzenia, słabości i cielesność w absolutnie obrzydliwy sposób fetyszyzuje, jest już dla mnie raczej jasne i oczywiste. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze dno. Jak mówię, to są dwa seriale, które naprawdę należą do kategorii Quality T V, chociaż oba są na swój sposób straszne. E, oczywiście The Crowded Room nie jest aż tak bardzo straszny jak Idol. Idol jest po prostu zły, zły do szpiku kości, nie nadaje się absolutnie do niczego, ponieważ pod każdym względem się nie udał. E, a historia Billy'ego Milligana to jest po prostu takie nieudane dziecko mody na true crime. A tak w ogóle na koniec, to jak chcecie sobie obejrzeć fajny, pojechany po bandzie serial o blaskach i cieniach sławy oraz toksycznej relacji branży muzycznej z fandomem, to sobie włączcie The Swarm od Danny'ego Glovera. To jest serial na Amazonie dostępny, a jak chcecie więcej poczytać o tym, jak wyglądała produkcja Idola, bo nawet nie opowiedziałam Wam połowy, to linki do artykułów z The Rolling Stone też Wam zostawiam w opisie tego wideo. Naprawdę działo się i naprawdę ja sobie tego wszystkiego nie wyssałam z palca. To był horror. Tyle jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Piszcie, co sądzicie na temat tych seriali, czy już macie za sobą zderzenie z tymi dwoma tytułami, a może Wam się podobały właśnie, to też chętnie posłucham, co Wam się konkretnie podobało.
A jak Wam się podobał ten odcinek, to zostawcie lajka, subujcie nasz kanał i wpadajcie na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka. Dzięki.